Witam. Oto tutorial, jak się huśtać na huśtawce. Pierw trzeba znaleźć taką oto huśtawkę, niekoniecznie taką, ale jakąś dobrą huśtawkę.
No, w dobrym stanie.
Tak. Są trzy sposoby huśtania się. Pierwszy to jest na kiwanie się, tak ja to mówię. Drugi jest na odpychanie, a trzeci na pchanie. Pierwszy mamy ten na pchanie. Potrzebujemy tego drugiej osoby. Tak więc zapraszam tutaj mojego kamerzystę.
Od tyłka będzie widać tyłek.
No, jest piękny. Dobra, więc gotów?
Tak.
3, 4.
No.
No, osoba pchająca musi mieć dość sporo siły. I nie.
Na przykład rodzic.
Tak, to przykładowe. A teraz trzeba pokazać, jak się hamuje.
No.
Pierwszy sposób to jest hamowanie po prostu tak o, na ciula. Na ciula, mega.
No mega, mega.
Co tam jeszcze mam pokazać? A, drugi sposób. Drugi sposób to jest ten, którego ja nie umiem szczerze.
Na odpychanie. Czyli?
Bo mogę! <laughs> Nie zwracajcie uwagi na tamtych debili, oni nie mają.
No mówił. No.
I tak nic mi nie zrobią. No i to jest ten drugi sposób. A teraz pokażę drugi sposób na zejście z huśtawki. To jest bardzo ryzykowny sposób, a dlatego odepnę senerkę podczas huśtania, żeby mi się nie uszkodziła. No i ten sposób jest następujący. Ale się boję. Dobra, dam radę?
Myślę, że dasz.
Dobra, tylko żebym się nie zabił.
Spokojnie.
No, to jest zeskakiwanie.
To jest po prostu zeskok.
To może trochę zaboleć w nogi, bo tak zawsze jest.
Zeskok.
Jeszcze mamy trzeci sposób na, o kurde, na huśtanie się. Według mnie najłatwiejszy. Czyli najpierw trzeba się, mogę powiedzieć, że od zera, dosłownie od zera zaczynamy. To by trwało za długo, nie?
No, trochę za długo.
Dlatego się do tyłu napieramy, puszczamy i do tyłu przechylamy. Kiedy się przechylamy do tyłu, nogi idą do przodu. Nogi do tyłu.
Prawa fizyki po prostu tutaj działają.
Tak. Tak. Jeśli to oglądają jakieś małe dzieci i mogą tego nie rozumieć, to po prostu kiwajcie w przeciwne strony. Jeśli nogi do przodu, to ciało do tyłu. I w drugą stronę to samo. <clears throat> No i wtedy się tak mocno huśtacie. Pamiętajcie o zasadach BHP. Nie huśtajcie się tak, żeby się obkręcić wokół tego słupka u góry, bo to jest bardzo niebezpieczne. Przyznam szczerze, że sam kiedyś tak huśtam jak teraz, to czuję lekki strach. No. Także zachęcam do subskrybowania, lajkowania.
Dobra, nie, nie, nie rób reklamy, bo wtedy odstraszasz.
No dobra, pierwsze filmiki mogą. Nie będę jak Kasper Riec, z okazji oznaczymy go. No, także zapraszamy do oglądania reszty filmów. Jeszcze się chyba jeden dzisiaj pojawi, znaczy nie dzisiaj. Jak nagrywamy, to nie dzisiaj, tylko jutro. No a jeszcze dzisiaj nagramy jakiś filmik, najprawdopodobniej. Tak więc, jak coś, zapraszam do oglądania.
No, kamerzysta White Fox.